Nie, mi nie chodzi o to, czy strzelano, czy nie, ale dać się kapliczka na
Są fotografie. Tak jak mówiłem, zdjęcia można robić jak najbardziej. Jak najbardziej można robić je z fleszem, ale proszę nie celować mi w czoło, bo się flash od głowy odbija i nic nie wychodzi z tych zdjęć. Więc nie ma zupełnie... Jak będę zaczynał mocniej krzyczeć, bo jestem po prostu przyzwyczajony, niech Państwo Państwa przewodniki dzisiaj. Zanim zacznę mówić o salach, które będziemy sobie zwiedzać i przechodzić przez nie, parę słów na temat samego zamku. No może zamek to raczej wszyscy Państwo zauważyli. Skąd nazwa zamku Zamek Czocha? To jest pierwsze, się zgłaszać, można wygrać samochód. Jest? Może Pani powiedziała, że się czochrali. Od nazwiska nie. Już mówię, czochrano swego czasu, tak jak Pani powiedziała, ale oczywiście nie czochrano się po plecach, po głowach, po nogach, po niczym innym. Z tego co nam wiadomo, sporo tych maszyn do oddzielenia, które już stało wprawdzie, dlatego mamy tą nazwę do tej pory Zamek Czocha. Na tym wzgórzu Cisowym w roku tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym, czyli już prawie osiemset lat temu, powstaje ten zamek ze zlecenia króla czeskiego Wacława drugiego.
Po to, żeby strzec granic między Łużycami, zamek zawsze stał na terenie Łużyc i stoi do tej pory, a Śląskiem, który był za rzeką, a rzeka była naturalną granicą między tymi dwiema krainami historycznymi. Teraz ani Śląska nie zobaczymy. Śląska oczywiście z przyczyn czysto geograficznej, bo jest troszeczkę oddalony od nas teraz, ale dlaczego nie ma rzeki? No przecież to dziwna sprawa, prawda? No rzeka płynęła, nagle jej nie ma. Dlatego, że w latach tysiąc dziewięćset jeden tysiąc a Polakami, ja zawsze tak mówię w skrócie, dlatego że jakbym chciał powiedzieć o wszystkich rodach, które panowały na tym zamku, to musiałbym spędzić czterdzieści pięć minut tutaj z Państwem w tej sali, a nie przejść całą wycieczkę, prawda? Dlatego ja zaczynam już od rodów niemieckich. Pierwszy istotny ród dla nas to ród von Nostitz. Tutaj jest herb na kominku tego rodu. Miała za, za dom zamek, ten, w którym się znajdujemy, a w tych folwarkach mieszkała służba. Tam też stajnie, stodoły, czyli cała zwierzyna, cała trzoda chlewna. Ten zamek właśnie zamek, prawda? No ale to była bogata rodzina, tak więc mogli sobie na to pozwolić. Kolejna ważna data dla nas to rok tysiąc dziewięćset dziewiąty. Dlatego jak teraz wchodzimy na obiekt, patrzymy na zamek, to ten zamek wygląda identycznie jak trzysta. To już zupełnie inna sprawa, bo te wszystkie tajemne przejścia, którymi widzimy takie białe sklepienia przemalowane, nic tam się nie znajduje. Kaplicę dzięki Bogu możemy zobaczyć od jedenastego września zapewne tego roku, bo znaleźliśmy jedyną pozostałą fotografię po tej kaplicy. Tak więc będziemy troszeczkę tylko i wyłącznie jest na fotografię. Przebudowa, tak jak wspomniałem, trwała lekcję. Dlaczego trzydzieści jeden? No bo do roku czterdziestego piątego. Co się stało w roku czterdziestym piątym? Wszyscy oczywiście. A niepotrzebnie, bo lepiej coś poopowiadać, prawda? Te sprawy no w sumie trzy. Jedna to oczywiście ucieczki, raczej do tego nie służyły. Przez połowę tego pomieszczenia, w którym się znajdujemy, zakręcić i wrócić tutaj w moją stronę. Czy tak będzie? Tak więc jeśli tamte są już tak troszeczkę źle zachowane, a one stały sobie spokojnie w tej pustce, nie były niczym przysypane, to co może się znajdować pod podłogą? No ja myślę, że bardziej gruzy niż całe piękne schody, prawda? No ale trzymajmy kciuki, może były ze złota, może się nie zniszczyły, tak więc. Dwa tytuły filmów, które tutaj miały miejsce, jak najbardziej też, ale proszę, na ściana to nic innego jak atrapa ze styropianu, tylko i wyłącznie na potrzeby serialu stworzona. Dla mnie ciekawą sprawą związaną z tym lotem jest to, że lot filmowy jest najniżej położonym pomieszczeniem na całym obiekcie, w tym momencie znanym nam. Przeprosiłbym tak, żebym dostał się tam do schodów. Mamy plany na tę piwnicę i tutaj zrobię takie zawsze małe porównanie szybkie. Był ktoś z Państwa już na Zamku Książ?
Kilka.
Piwnice tu były?
Prawda?
Tak.
I są, tylko nie
Na razie.
Może później w drugą stronę, to, to dziełowo, nie?
Tak, tak. Oczywiście.
Berlina z trzydziestego dziewiątego roku. Jedź do Berlina, twoje meble są w Berlinie.
Nice. Chodziło o to, że one miały wielkie suknie, wrzucano nogami do góry, jeśli suknia się podnosiła do góry, to znaczyło, że jest czarownicą.
Próba ognia.
A przecież to jest logiczne, że suknia pod wpływem wody podnosiła się do góry.
Wody. Ale
W zależności w jakim wieku.
panią może to
Ogrzejemy naszą dłonią.
Jak się ją otwiera? Aha.
Tu. Co?
W pionie tak żeby...
No, jak zrobisz? Może włącz, wciśnij po prostu.
O, lepiej.
Tak? Dobra, dzięki.
Tak, zobacz, bo y, w szybie się odbijało.
A już jak zrobiłaś.
O, i tak, a to było bez lampy, a zobacz, tajemne przejście.
To inaczej ja otworzę, nie?
Moment, moment. O, tak. Dobra.
A jakby tam Ziutka stanęła, to by miała zdjęcie.
No a jakby stanęła? Gdzie tu?
A to nawet tu.
No, no. No. A jeszcze zazdrościć to ja nie będę
To jest nowa wanna.
Ale pani dużo widzę.
Pani Basiu, a pani robi zdjęcie.
Spokojnie do środka. Teraz się zrobi trochę przestrzeni. Niech panie spokojnie oglądają, ja już przejdę do panów.
Jesteśmy gwiazdy. No fajnie.
Stój, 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 stój,
Dlaczego pani zamyka?
Super.
No.
pięć centymetrów przestrzeni między komnatą a lądem, to inaczej nie byłoby to możliwością. Ale są ludzie, świadkowie, do tego nie znajdę, bo tylko ja o tym wiem. Jeśli to był kołowrotek, to mógł on służyć jak najbardziej do przesuwania. A używano oczywiście termoforami, które leżą na łóżku w tym momencie. No bo jak mówiłem, ci ludzie byli bogaci, dlaczego mieli się szarpać z tymi ciężkimi kotarami, skoro to zstąpi do piekieł, zginie, przepadnie, już nigdy się nie obudzi. To też się położyć obok, to musiał trzy razy w te drzwi zapukać. Ale ani ręką, ani nogą. Łóżkiem widnieje herb Ernesta Giczowa, ten kupny, co był też na kominku, prawda, widzą Państwo? Na dole widnieje dewiza życiowa w łacinie, którą my na polski tłumaczymy zegniesz, nie złamiesz, co się może tyczyć trochę tego pukania w drzwi, ale nie jestem do końca pewny. Ostatnią rzecz, o której chcę wspomnieć, są te meble. Te wszystkie meble. Na dolnej części krzeseł, jak ktoś jest blisko i zobaczy, tutaj z tyłu, widnieje data produkcji tych krzeseł. Tu już ja na przykład dziewięćdziesiąty trzeci gdzieś tutaj się znajduje na tych krzesłach. Krzesła, jako ciekawostkę mówię, zawsze brały udział w filmie Gdzie jest generał, a służyły jako krzesła kuloodporne. Jest scena, w której po prostu bronią się.
Dzieci.
Uważajcie na tą zapadkę.
Tak. Nie, my idziemy na dół.
Nie.
Chcesz iść na...
sto pięć w jedną stronę. Ta wieża
A tam na górę co?
Wieża widokowa.
Tak? Czy pan wie,
Nie, proszę pani.
Wąskie te, te sutki. O, właśnie, właśnie to jest.
Tak, tutaj jak trzyma do góry, a
Ciepło się w ogóle.